Komentarzy, więc jest dyskusja.
Ryzykujemy własnym życiem i zdrowiem
Od początku z głosem.
wszystkimi, nawet z bandziorami.
Normalnie ziomek strzelał?
Boxdel, zrobiłeś zmianę psychiczną, podziwiam jak.
Strzelał normalnie i petardami rzucał w nasze zwierzaki. Nie jest to fajne.
Bandycki napad na ośrodek Dioz z bronią w ręku, zniszczenie ogrodzenia ośrodka pokazują tylko, jak niebezpieczne jest ratowanie zwierząt w Polsce, z jakimi zaburzonymi osobami mamy do czynienia każdego dnia. Często są to ludzie, dla
Tutaj rozumiem, że Dioz... Wy ogólnie dostaliście informację, że były jakieś Rottweilery, tak?
Wiesz co, otrzymujemy zgłoszenia na maila, nie? Jak ludziom się coś nie podoba, bo ludzie nie są obojętni na krzywdę zwierząt, jak widzą, że jest coś zaniedbane, to nam zgłaszają, nie?
Okej.
A żeby ta interwencja przebiegła tak, jak ma przebiec, to wolą odezwać się do nas, niż na własną rękę ingerować.
Okej.
No i takie też zgłoszenie dostaliśmy tutaj w tym temacie, no ale puść, żeby zbadali temat sobie ludzie.
których nie istnieją żadne dobra i żadne wartości. Bo jak może istnieć jakiekolwiek dobro dla człowieka, który trzyma swoje psy w piwnicach, w lochach budynku
I tu mamy na filmiku, gdzie te zwierzęta przebywały, nie?
Okej.
Tam skąd je odebraliśmy.
przemysłowego, zwierzęta, które żywią się styropianem, zwierzęta, które od tygodni nie widziały światła dziennego.
To jest opuszczona mleczarnia.
Bandyci
To tutaj jest te miejsce, gdzie były te pieski, tak?
Tak, tak. Te pieski były tam zamknięte.
Przetrzymywane.
W tej piwnicy, gdzie masz kratę, w lewym dolnym rogu, widzisz?
Na żywo się spełniło to
W tej piwnicy były psy zamknięte.
Okej.
marzenie.
To jest pseudohodowla.
Na święta prezent w postaci biletu.
I tutaj wbili ludzie jacyś po prostu do was.
No, zaraz opowiem.
chodzą do siebie, w którym zwierzęta dostają szansę na nowe, lepsze życie.
Teraz działa Mike? Dobra, oddaję ci twoje miejsce.
Na życie
Opowiedz generalnie, stary, jak to tam wygląda, bo jest też dużo ludzi, którzy właśnie...
No.
Niektórzy się wiadomo, nie? Bo no jesteście najwięksi chyba, jeżeli chodzi o ten...
Akcesoria dla zwierząt.
Pytania wprost poproszę.
Dobrze.
Chcielibyśmy razem z wami wesprzeć
Jako Dioz jesteście największym w Polsce chyba taką organizacją.
Która ochrania zwierzęta, tak.
akcesoria.
Tak, tak.
I najłatwiej nas wypunktować.
Tym
Najłatwiej wypunktować, ale
Co do popitki?
Słyszałem, że pijecie kolę z Biedronki.
Jest kolka, jest soczek, jest Red Bull.
Soczek bym poprosił.
Soczek, jabłkowy, pomarańczowy.
Nie, pomarańczowy. Red Bulla nie dajmy, bo dodaje mocy.
Kurwa, co ty robisz?
<laughs>
<laughs>
Konrad i Eryk rozumiem, że gdzieś tam za jakiś czas będą po prostu.
Tak, przyjdę do nas po nowym roku, jasne.
Okej.
Będą, że tak powiem, większość pytań do nich, bo Konrad jest od początku i odpowie na nie głośno i szczerze, nie? Ja też w Diozie jestem od 2 miesięcy, że tak powiem, to coś od 2 miesięcy się dzieje, to mogę powiedzieć, a sytuacja, którą pokazałeś, to miała miejsce na przestrzeni ostatnich kilku dni, to o niej się mogę wypowiedzieć bez problemu.
Okej. Okej, jak to wyglądało?
Stary, no dostaliśmy zgłoszenie. Psy były zaniedbane, pojechaliśmy na interwencję. Psy przebywały, że tak powiem, w mleczarni pewnego zakładu, pewnego gościa.
wesoły sami
Po wejściu tam ciemno, brak jedzenia, brak wody. Okazało się, że psy są tak zdesperowane, że wpierdzielają styropian, nie? Co też było pokazane w naszym filmiku, że z tym styropianem się wydalały. Te psy odebraliśmy, dodaliśmy na relację tą całą interwencję, jak ona przebiegła.
Wesołych świąt dla piesków.
No i dodaliśmy też, że te psy są u nas w Pietrzykowie.
Pozdrowienie dla mojej Martuśki, żeby teraz będzie się
Po 2 dniach w 12:30 dostaję telefon od jednej z osób z Diozu. Mateusz, masakra jest, na Dioz nam się włamali, na Pietrzyków. Mówię, kurde, dobra, no wsiadam w auto i jadę. No okazało się, że właściciel tych oto psów przyszedł w 15 osób, wywalił mur, weszli z bronią, strzelali, rzucali petardami i szukali swoich psów, nie?
Wesołych i smacznych świąt pieski moje tych co się.
Okej.
No i zrobił się syf, tak powiem. Psy wystraszone od tych petard, no pojebani ludzie. Słuchaj, no jak można, skoro zaniedbuje się psy, trzyma się w takich warunkach, to potem walczy się o odzyskanie. No gdzie, no jak? No to czemu nie dbamy o nie przed tym, żeby one miały dobrze? My, że tak powiem, relacjonujemy całą interwencję, jest pokazane skąd odbieramy, jak te psy żyły, pokazujemy wszystko. Warunki były tragiczne. Były tragiczne. A że odbieramy jako jedni z nielicznych od największej patologii zwierzęta, bo tam, gdzie inne organizacje się nie podejmują tego, my się tego podejmujemy.
Boxdel, jedną porcelany na party.
No to w świetle prawa oni nic nie mogą zrobić, to najłatwiej jest tak, stworzyć konto anonimowe na TikToku, na Facebooku, że tak powiem, no wieszać na nas psy, że tak powiem, nawiązując do tematu, nie?
Zbijemy pionę?
Wiem, o co chodzi. Tutaj widzowie na czacie piszą, że zostawmy ten temat na później, nie?
Nie dobry tylko błagam was.
W sensie na następny termin, bo dzisiaj mamy też, mamy Wigilię.
Tak, ja bym prosił, najlepiej, no, luźny live'ik.
Tak.
Ja też mogę wam tutaj podyskutować w różnych tematach, jestem na bieżąco.
Tak. Ale zróbmy może inaczej, zróbmy tak, żeby powiedzieć o tych
No.
Ale to jest po prostu.
fajnych rzeczach, nie?
O fajnych rzeczach.
Tak.
Tutaj ten kolega na prawo zbiera na pralkę dla nas, która była nam potrzebna.
Nie, już jest, ja to i tak kupuję.
<laughs>
Na